Dzień dobry, nazywam się Ernest Wencel, jestem headhunterem i pomagam menedżerom i ekspertom w poszukiwaniu pracy. I kiedy jesteś na spotkaniu, to pracodawca na początku opowiada kilka słów o firmie, o tym, jaki, jaki to będzie projekt rekrutacyjny, na czym polega, na czym będzie polegała Twoja rola i Twoje zadanie, z kim się będziesz kontaktował, jakie są główne obszary Twoich odpowiedzialności, jakie jest to stanowisko w strukturze zorganizowane, a potem przechodzi do pytania do Ciebie. I jednym z częstszych pytań, albo też chyba najczęstszym pytaniem, takim pytaniem otwierającym, takim pytaniem trochę na rozgrzewkę, takim przełamującym trochę lody, jest pytanie. To tyle o nas, a teraz proszę krótko, gdyby Pan mógł się nam zaprezentować. I co się dzieje najczęściej? Najczęściej kandydaci zaczynają recytować swoją karierę zawodową od Mieszka Pierwszego, kiedy był skończony dyplom, co się potem stało, jaka była kolejna firma, jaki był kolejny awans, a co robiłem w tej firmie, a co robiłem w tamtej i okraszone to wszystko jest kolejnymi niekończącymi się dygresjami. Ale nie o tym jest to pytanie. Pytanie dotyczyło tego, to proszę nam się krótko przedstawić, a nie proszę mnie przeprowadzić przez karierę zawodową. Takie pytanie też może paść, ale to nie jest to pytanie. Zatem po pierwsze słuchaj, jakie pytanie pada. Dlaczego to jest ważne? To jest mega ważne pytanie, bo ja na tym, podczas tego pierwszego spotkania, podczas tej pierwszej rozmowy, podczas tego pierwszego pytania zaczynam nastawiać się do ciebie. Zaczynam cię lubić albo nie lubić. I zaczynam w czasie tej rozmowy uruchamiać swój pewien proces myślowy. Ja zaczynam komentować w swojej głowie to, co ty do mnie mówisz. I to moje nastawienie, to moje przekonanie, to moje lubię albo nie lubię zaczyna uruchamiać się przy twojej pierwszej wypowiedzi. I ta rozmowa będzie toczyła się przez godzinę, może nawet dłużej, ale ja w swojej głowie będę ci sprzyjał albo nie sprzyjał. Będę mówił, tak, fajne masz te doświadczenia, wniósłbyś nową jakość, nową perspektywę, moglibyśmy się czegoś nowego nauczyć. Albo w swojej głowie będę mówił coś dokładnie przeciwnego. On jest jakiś dziwny, nie pasuje do nas. My tak nigdy do tej pory nie robiliśmy, to się na pewno nie sprawdzi. Na tą samą odpowiedź, której udzielisz, ja będę mógł mieć różne nastawienie, różne podejście. I to wszystko zaczyna się od tego prostego pytania. To proszę mi krótko o sobie opowiedzieć. A zatem jak zbudować tą opowieść, tą narrację o samym sobie? Ważne jest to, żebyś poszukał tej odpowiedzi w sobie, w tym jak jesteś, bo to jaki jesteś determinuje to, co i jak robisz w życiu zawodowym. Nigdy nie jest tak, że nasze działania są w oderwaniu od naszych największych talentów, predyspozycji, umiejętności, bo one decydują o tym, co my w życiu robimy i jak w życiu pracujemy. Dlatego To przekazanie tej informacji, to danie zrozumienia i szansy rekruterowi, czy też pracodawcy, żeby opowiedzieć o tym, jacy jesteśmy, jest cholernie ważne, bo to daje nam pewną siłę, daje nam takie pe- pewne poczucie przekonania, a też za tym wszystkim idzie Twoja wewnętrzna pewność, wewnętrzna energia, którą idziesz. Zatem zbuduj pomost między tym, kim Ty jesteś jako osoba, jaki jesteś człowiekiem, jakie masz swoje pasje i wartości i jak one wpływają na pracę, którą wykonujesz. To jest Twoje zadanie. To jest jedno z ważniejszych zadań, jakie masz do odrobienia podczas Twojej rozmowy rekrutacyjnej. Chcesz wiedzieć więcej na temat rozmowy rekrutacyjnej, rynku pracy, poszukiwania pracy, poszukiwania pracy na rynku ukrytym, pisania C V, et cetera. Cały proces znajdziesz w tej książce Skuteczne poszukiwanie pracy na rynku, który się zmienił. Zapraszam Cię również na mojego bloga na punkt x kropka p l.